Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mój Paznokciowy Kącik. Jest to świeżutka seria, do której każdego z Was zapraszam, bo większość z Was robi sobie też paznokcie, albo sobie w domu, albo gdzieś tam w salonie, albo mobilnie, więc to jest seria dla Ciebie. Tak się nazywa seria, tak się nazywa również grupa na Facebooku, do której Cię zapraszam bardzo serdecznie. No a my zaczniemy od tutaj tego najświeższego postu. Pooglądamy sobie kąciki paznokciowe widzów. Kryszczyn, dajesz intro. Kryszczyn, dzięki za intro, widzowie za to, że jesteście. Zaczynamy od tego postu, o którym wspomniałam, najświeższego. I tutaj mamy komentarze, ale zacznijmy od tych najświeższych. 3 tygodnie temu Monika tutaj Sułkowska wrzuciła wszystko do folderu Google, więc super będzie jakość zdjęć. No zobaczmy. Hej, mam 35 lat, mieszkam w województwie kujawsko-pomorskim. Paznokciami zainteresowałam się w szkole średniej. Przedłużałam bez szkoleń, żeby dorobić, ale to był inny wymiar. Przestałam jakieś 13 lat temu. No faktycznie to był inny wymiar, potwierdzam. W lutym bieżącego roku moja miłość się odnowiła i tak po trochu kompletuję nowy sprzęt i produkty. Tym razem się uczę, jestem w klubie kompletnej stylistki i to jest moje główne źródło wiedzy. Paznokcie przedłużam tylko sobie, plus obsługuję mamę w zakresie hybrydy. Nie mam miejsca na swój kącik. Dotychczas pracowałam przy stole, gdzie było bardzo niewygodnie. Za podłokietnik robiła poduszka z tych dawnych czasów. Dramat. No. Zaaranżowałam kawałek wolnej podłogi 40 na 40 cm. I tam jest mój kąt. No i zaraz zobaczymy. W związku z tym, że ciężko kupić coś, co sprosta moim potrzebom, postanowiłam sama sobie zrobić biurko. I też sobie sama zrobiłam biurko. Znaczy z pomocą Przemysława. Dłońmi Przemysława. Kilka rzeczy kupiłam, sporo miałam po poprzednich projektach. Lubię takie rękodzieło. Z odpadów zrobiłam też nowy podłokietnik i podkładkę na pędzelki. O kurde, tutaj mamy własnoręcznie robiony kącik paznokciowy. Patrzcie no. Obecnie jestem w fazie przeprowadzki z komody do biurka. Jeszcze na nim nie pracowałam, więc na zdjęciach jest luźna aranżacja. Czekam też na nowy pochłaniacz, ma być jutro. Na zdjęciach nie ma mojego całego asortymentu, brakuje sekcji ozdoby, dezynfekcja, części narzędzi, bo idą do sterylizacji w salonie, który oferuje takie usługi. No i elegancko. Jak się wyrobię przed odcinkiem, to zupdate'uję album. Tymczasem pozdrawiam całą ekipę i życzę miłego oglądania. Miejmy nadzieję, że pamiętałaś o tym i dorzuciłaś, bo to jest dysk Google, tam nie trzeba komentarza nowego dawać, tylko po prostu sobie do dysku Google dorzucić zdjęcia i one się pojawią, one się tu pojawią. To jest ten sam link. O, jest update, ale to potem. Szafka pierwotnie miała 6 płytkich szuflad. Ja potrzebowałam przynajmniej 2 głębokie, więc połączyłam 2 w jednym. Okej, okej. O! Trochę prądu i lakierobejcy.
Moja baza, okej. Jocie kręca. Ze sklejki zrobione, ale czekaj, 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 co to będzie? A, podłokietnik. A, taki pod skosem. Dobra. Nie wiem, czy ten skos to będzie dobry pomysł. I tu z gąbki w środku i to jest materiałem. O! In progress. Trochę zwykła deska i metalowe piórniki z błędem. Od pomysłu do realizacji. Kurde, patrzcie no. Wszystko sama. No, do takiego kącika to nikt nie będzie miał. Tutaj mamy... O, akwarelki od Quloo i podstawkę na pędzle. Mega. No.
Dominika Świątek. Ja samodzielnie z pomocą narzeczonego zrobiłam podłokietnik i lampę.
No tak, no tak, no tak. Jakie ładne zdjęcia też, nie? Na zdjęciach ładnie to wygląda. Tu mamy artery od Słowianki, painty od Indigo i od Quloo. Mamy farbki. A, tu sobie dokupiłaś białą i czarną, dobrze. Biurko na co dzień w stanie spoczynku. Okej. Miejsce do przechowywania pochłaniacza. Fajnie. Z mojej perspektywy fajne biurko. A, i ono chyba będzie... Nie, okej. Okay. Inaczej pomyślałam o czymś innym. Grunt to prąd. <laughs> Tak, 4. Lampa UV, frezarka, lampa oświetleniowa, pochłaniacz. No i jeszcze jedna lampa, więc tak, jeszcze jeden może. Gniazdko do dyspozycji modelki. Spód blatu nie jest pomalowany, żeby w razie potrzeby można było odpukać niemalowane. Nie jest pomalowany, żeby w razie potrzeby można było odpukać w niemalowane. Aha! To nie jest efekt lenistwa. No musiałam trochę to przerobić w mózgu, żeby zrozumieć. No czasami mam takie po prostu, no, jak mam to powiedzieć, no. Czasem za szybko myślę, czasem za wolno. I to był ten moment drugi. No, długi przewód zasilający całe biurko wychodzi od spodu, żeby nie plątać się pod nogami. Elegancko. Zmutowana szuflada, żeby pomieścić te większe rzeczy. Bardzo ładnie. Dezynfekcja, lampa, nożyczki? Rękawiczki chciałam powiedzieć. Tutaj mamy jeszcze inne rzeczy. O, szablony od Quloo. Ściągę sobie na lampie przykleiłaś od swojej strony, żeby dobrze widzieć. Frezarka, git, waciki. Jeszcze takie wszystko ładnie poukładane.
W koszyczkach, tu mamy pędzelki, tu jakieś kolory, arte brillante, żel clear, opaski ścierne, frezy tutaj są wysterylizowane. Pochłaniacz celowo leży w tę stronę, ponieważ z pyłu wieje, aha, z tyłu wieje. Na jego podkładce opieram swoją rękę podczas pracy. Aha, tutaj podkładasz rękę, a tu wieje. Aha, żeby na modelkę nie wiało, nie wiem, o co chodzi teraz, ale dobra. A, tak sobie to zrobiłaś, żeby tu lampę włożyć. A, to jest oczo chyba, nie? Czy ta druga? U coś tam, coś tam, to też od Quloo. Ciekawie, ciekawie. Tutaj ten pomysł z tym podłokietnikiem i lampą. Ciekawy. Okej, waciki kiedyś doczekają się dyspensera. Na razie dozuję je małymi partiami. Lampka pożyczona od syna, dopóki sobie nie zrobię swojej. Aha, ta, okej. Ściąga na frezarce. To był średni pomysł, bo odchodzi. No, chyba trzeba byłoby ją właśnie na kartkę albo tutaj na tą podkładkę przykleić, nie? Za to zalaminowana na podkładce jest zawsze... Za to zalaminowana na podkładce jest zawsze, kiedy jej potrzeba. Aha, tutaj, ta zalaminowana, dobra. Że ściąga zawsze jest wtedy, kiedy jej potrzeba. Ten biały kleks jest świetnym tłem na takie podręczne mieszanie kolorów, czyszczenie pędzla. Drewniana podkładka zabezpieczona łatwym w utrzymaniu czystości pleksji. Ej, dokładnie, Luiza.
Luiza Schroeder. Taki MacGyver paznokciowy.
MacGyver, Paulina to źle przeczytała. MacGyver paznokciowy. Mega ładne to wszystko tutaj. Pięknie to wygląda, no kurde. Dobra, i to tylko jest prowizorka, bo to jeszcze takie, wiecie, poustawiane, żeby było. Mamy jeszcze update. A nie, więcej jest zdjęć, tylko się nie wczytały. Niestety nie ma miejsca w biurku na jednorazówki, dlatego mieszkają w pudełku w komodzie. No i dobrze, tak też może być. Nie wiem, czy się tutaj coś jeszcze załaduje. Nie, to już chyba wszystko, więc teraz lecimy do update'u, proszę Państwa. Update. Coś jeszcze przyszło, doszło, czyli Holwika? No pięknie! Ale będziesz teraz wymiatać. No proszę pani. Znaczy on będzie wymiatać, a ty będziesz frezować. Mamy też frez do myjki, myjąco dezynfekujący, podkładkę do mieszania, waciki. Elegancko. Nowy członek zespołu, a to pewnie od Słowianki, co nie? A, czyli masz takie tutaj zestawiki porobione. Freziki po wakacjach u pani Natalki, wypoczęte i gotowe do pracy. O, jak to słodko jest wszystko napisane. Z Eda nie potrafię jeszcze za bardzo korzystać, więc sam jeden został z utworzonego wówczas setu. Pracuję nim tylko na sobie. No, trzeba się po prostu troszkę przestawić i tak trochę na odwrót pracować. Pięknie to wygląda. No.
To jest najpiękniejszy element całego kącika, nie dla mnie. No i tutaj dezynfekcja powierzchni, dezynfekcja dłoni, tu mamy dezynfekcja narzędzi, no wszystko, co potrzeba, nie? Wszystko, co potrzeba. I pewnie takie jedno grubsze na Drillo było, z tego co widzę, <laughs> zamówienie. Takie serio grube, bo Holvika to swoje kosztuje, nie? Jestem niesamowicie, ujął mnie twój kącik. Podoba mi się niemożliwie. Wszystko praktycznie ręcznie robione. I wszystko, co potrzeba, a tylko, można powiedzieć, robisz pazy w domu. A masz więcej, lepiej, sterylniej niż w niejednym, kurde, salonie na całym świecie, niż w 99% salonów na całym świecie. Jestem wzruszona. Podoba mi się to niemożliwie, nie? Mega śliczne. I wszystko, i przemyślane. No nic, sprawdźmy kolejny paznokciowy kącik. Tutaj mamy komentarz Laury. Zobaczmy, co napisała Laura najpierw, a potem pójdziemy do zdjęć. Hej, mam 19 lat, aktualnie mieszkam za granicą w UK. Paznokciami interesuję się od 15 roku życia. Wcześniej coś tam próbowałam z paznokciami, ale moje pierwsze paznokcie na sobie odpadały po jednym dniu. To tak jak ja, jak zaczęłam chodzić do stylistki paznokci, to już na drugi dzień miałam zapowietrzenia do połowy paznokcia. A jak pierwszy raz sobie sama zrobiłam paznokcie, to 3 tygodnie chodziłam w tych samych paznokciach. A od stylistki to mi tak, no po tygodniu to mi kilka jeszcze zostało, no. Potem na jakiś czas dałam sobie spokój aż do listopada 2023 roku, gdzie zrobiłam swój pierwszy kurs na hybrydę w Semilaku. W grudniu zrobiłam drugi na hybrydę i trzeci na przedłużanie. Nie wiem, czy to tam miało specjalnie być, ale okej. Z tego względu, że dopiero zaczęłam, nie wychodzą mi one tak, jakbym chciała, no ale praktyka czyni mistrza. A dzisiaj przyszłam pochwalić się swoim kącikiem paznokciowym. Nie jest to jeszcze moje docelowe miejsce, ponieważ mam jeszcze dużo pomysłów i planów, na pewno wymianę pochłaniacza. Paznokcie robiłam sobie, mamie i przyjaciółce w domu. Ja nie mogłam mieć paznokci ze względu na szkołę, ale teraz to się już zmieni. Pracuję w salonie kosmetycznym, więc jakieś doświadczenie z klientkami mam. A to pierwsze moje... Aha, bo twoje prace i twój kącik, dwójka, dobra. Miejmy nadzieję, że będzie trochę więcej zdjęć, ale to zobaczymy. Dobra, takie robisz paznokcie, okej. Fajne, czyste, estetyczne. Dobra. Ładnie bardzo. Fajny kolor. Czyli mniej więcej wiemy, jak wygląda twoja praca już paznokciowa, już praca na tym kąciku paznokciowym. Radzę grzbietami przy kwadratach trochę podnosić grzbiety. Będzie to fajnie wyglądać. Dobrze.
Trochę hybrydy, no i ładnie. No i mamy też kącik, czyli clue programu, clue tej serii. Mamy tutaj tak biurko, autoklaw na ciepłe powietrze, tfu, co ja mówię, sterylizator na ciepłe powietrze, suche. Dwie lampki, pochłaniacz oczywiście, tak jak mówiłaś, do wymiany jest. Tutaj ok. Wszystko pod ręką, widzę, że tu są półeczki z rzeczami. Ładnie, czyściutko, krzesełko fajne. Tutaj mamy w szufladach, jak to wszystko wygląda, czyli jest jeszcze miejsce na inne rzeczy zostawione. Żele, przyrządy rzeczy jednorazowego użytku. Tu jakieś pakiety sterylizacyjne. Okej, aha, to jest ta sama szuflada z innej perspektywy. Tutaj są kosmetyki do manipedi, żele do moczenia nóg, dłoni, skraby, oczyszczania twarzy i woskowania, czyli taka kosmetyka. Dobra, kosmetyka, kosmetyka. O, bardzo fajnie, dezynfekcja powierzchni, narzędzi i to jest pewnie dłoni, bardzo możliwe. Tu jakieś klinery w szufladkach, tutaj do pedi mamy rzeczy. Kurde, to jest domowy salon. Tu mamy w pudełku, rośnie nam kolekcja ozdób, tak? Preparaty, 3 rodzaje oliwki, remover, primer, 2 razy primer, 3 razy primer, ale ten jest kwasowy, nie wiem w sumie po co ci, a może robisz akurat akryle. No i bonder, czyli też primer właściwie. Tak, zaszalałaś, primerowo zaszalałaś sobie. Dobra, bazy, top mat, baza do pedi, kolejny primer, 2 chyba primery, klej. Kolekcja oczywiście będzie się powiększać, mamy żele różne, raczej pomniejszać, bo to zużywamy, nie? Lepiej tak, no jak nie mamy całego obłożenia klientów, no to lepiej nie kupować nowych żeli, bo się nie zdążysz zużyć, nie? A się przeterminuje. Formy do paznokci, bardzo fajnie. I tu mamy jeszcze jedno zdjęcie paski do sterylizacji, pięknie. Czy tam rękawy. Co do pakietów, to mam taki problem, że mój sterylizator nie zmienia koloru paska na opakowaniu, pomimo że było sterylizowane, a jak w ustawieniach, a jak ustawiałam większą temperaturę, to jakby paliło się opakowanie i zostało zżółknięte. Tak. Po pierwsze, te tutaj Rękawy chyba nie są przeznaczone, nie wiem, jeszcze nie pamiętam, trzeba było przeczytać. One nie są przeznaczone do sterylizatorów na suche powietrze, więc one tak naprawdę, te narzędzia nie są wysterylizowane. Bo pewnie musiałaś ustawić za małą temperaturę, bo odpowiednia temperatura będzie paliła te pakiety. Więc musisz kupić odpowiednie pakiety. A najlepiej po prostu kupić <laughs> autoklaw, nie? Albo oddawać narzędzia zapakowane, już takie zdezynfekowane, umyte i wysuszone, opakowane w pakiety, oddawać do kogoś, kto ma ten autoklaw. Ale jak mieszkasz w UK, to może być troszeczkę ciężko, więc chyba już prędzej będzie kupić autoklaw, nawet na raty możesz kupić i sobie sterylizować wszystko w tym autoklawie. I wtedy będziesz pewna, że te narzędzia, którymi pracujesz, na ludziach, którzy do ciebie przychodzą, będą bezpieczne i oni potem nie będą musieli badać sobie krwi, czy się czegoś u ciebie, czy się o ciebie zarazili. No, to jest tylko wszystko zależne od ciebie, czy chcesz mieć na sumieniu tam kogoś na przykład, czy będziesz działać. Więc do dzieła, do dzieła, trzymam kciuki za ten autoklaw, a kącik bardzo zacny. Bardzo zacny. No i kolejny kącik pazurowy. Aleksandra napisała: cześć, mam 31 lat, mieszkam przy samej granicy polsko-niemieckiej, Dolny Śląsk. Jestem waszą kursantką od około 4 lat. Mam dostęp do klubu kompletnej stylistki bez limitu. A paznokciami zainteresowałam się w pandemii, jak trzeba było je samemu ściągać pilnikiem, bo salony były zamknięte, a chodziłam wtedy do stylistki. Złapałam bakcyla i stało się to moim hobby. Paznokcie robię sobie, tylko sobie. Aktualnie przemycam przezroczysty żel na swoich naturalnych, bo w pracy nie mogę nosić pazów. Praca przy produkcji tamponów, okej, higiena i tampon, okej. Dłuższe pazy robię sobie, jak mam dłuższe wolne lub urlop. 90% zakupów paznokciowych robię na Drillo. No i elegancko. Daj tylko jeszcze znać, czego tam nie ma, żeby było 100%. Nie no dobra, ozdoby, wszelakie pierdółki pazurowe, no tam na Drillo nie ma. Mam też dwójkę dzieci, 4 i 7 lat, więc wszystko musi być pochowane. No. A biurko stoi szufladami skierowane i dosunięte do ściany, żeby sprzęt i dzieci były bezpieczne. Bardzo rozsądnie. Bardzo rozsądnie. Moja 4-letnia córka Zosia uwielbia cię oglądać i zawsze ocenia moje nowe pazy i się zachwyca. A i chwilowo krzesło uległo małej destrukcji. Dzieci, dzieci. I czekam na nowe, więc nie ma go na zdjęciu, a metalowe narzędzia sterylizuję u dentysty. Akurat do zdjęcia czekają w pakietach, ale prawdomierz jest po sterylizacji, bo go ostatnio nie używałam, jak mam krótkie swoje pazy. No tak, no jak się ma krótkie pazy, to No, nie trzeba, można sobie darować. Pozdrawiam ekipę Quloo i Drillo, bardzo dziękuję. Oto mój paznokciowy kącik, jeszcze tam pod spodem mamy PS. Ta biała komódka to przewijak po dzieciach, zrobiłam z niego użytek. Pazurkowe rzeczy są na blacie, niżej tampony z roboty i podkłady jednorazowe z apteki dla moich zwierzaków. PS2, drugi link do Drillo nie był celowy, nie wiem czemu się pojawił. No dobra, zerkniemy. Dobrze, mamy tutaj biureczko. No, jest wystarczająco miejsca, żeby sobie podziałać. No i wszystko tutaj u góry. Okej, gdzie można sobie jakoś poradzić, nawet jak się samemu sobie w domu robi pazury. Tu widzę na biurku się zawieruszyło sprzężone powietrze, jakby co, do klawiatury laptopa. A tutaj to. Albo do suszenia frezów. Ja na przykład frezów, no niekoniecznie. Ja na przykład z tyktyka suszonym powietrzem wydmuchuję, albo właśnie z grubościomierza, prawdomierza, albo z łysego wydmuchuję, no, bo tam się lubi zapodziać, a to długo schnie tam w tych szczelinach, więc żeby sobie przyspieszyć. A no tak, notatki z kursów, pięknie. Tutaj mamy dezynfekcję i mycie narzędzi, dezynfekcja powierzchni pięknie i tutaj dłoni elegancko. Mamy pakiety, te to dopiero będą szły do sterylizacji, ale ten już, dobra, grubościomierz już proces odbył. Różne tam preparaty, Medisept, a co tutaj mamy z tego? Aha, to pewnie jakieś będą chusteczki dezynfekujące. Pochłaniacz bardzo zacny, też tam pewnie na Drillo kupiony. Tutaj mamy wszyściutko w szufladzie schowane, żeby się nie zawieruszyło. Ładnie, ładnie, ładnie. Kurde, fajnie, wszystko poukładane. Tu w kwadratowym pojemniczku puste opakowania po frezach, a ten metalowy klips jest, bo jest, nie używam, muszę się go pozbyć. A ten! <laughs> Pamiętajcie, że już są plastikowe te klipsy na drillo.co, jak ktoś by potrzebował klipsów przezroczystych. Dobra. I tu po prostu, tu masz wrzucone pudełka po frezach, które właściwie niczemu już nie służą, ale może się kiedyś przydadzą. Może się kiedyś przydadzą. Tutaj mamy produkty jednorazowego użytku. Pędzelki, piórniczki może jeszcze tam z pędzelkami być może. Rękawiczki, na dole szablony. <gasps> Mikronix 201N, moja miłość, nie tylko twoja. Lampa widzę też. Tu z tyłu zapasy od lewej, filtr do pochłaniacza, pod nim waciki, patyczki, szczoteczki, piórniczek ma zapasowe pędzelki. A, tak myślałam, że tam będą pędzelki. Szczoteczki jednorazowe fajnie, że są zamknięte, że się tam na nie nie pyli. Ale z drugiej strony też jest w szufladzie, więc okej. Filtr do pochłaniacza, szablony.
Tu kuferek niesamowitości, różne cyrkonie, pyłki, gąbeczki, akrylożele, żele, których rzadziej używam. Czyli takie w razie co? Pigmenty z truskady, patrzcie Państwo. Stempelki, tu jakieś pyłeczki, tu jakieś cyrkonie, gąbeczki, no super. Kuferek błyskotek, o. Notatki z kursów, pięknie. Pojawił się link z Drillo, ale no może dlatego, że wiesz co, mogłaś w tekście napisać, że masz produkty z drillo.co, no i się już automatycznie link tutaj wrzucił, ale to niczemu nie szkodzi, bo ty właśnie stąd kupiłaś te produkty i ktoś jak będzie się, nie wiem, chciał znaleźć, no to już nie będzie musiał szukać, tylko sobie po prostu kliknie. Więc spoko. Dobra, bardzo, bardzo skromny, za to wszystko, co trzeba, jest w twoim no, kąciku paznokciowym. I tak jak powiedziałam, tutaj każda z Was, każdy z Was może brać udział w tej serii czynnie, bo zobaczymy taki przedział różnych kącików. Niektórzy mają bardziej rozwinięte, inni mniej, skromniej, bo też mają mniej miejsca i czasu na to wszystko. No różnie bywa i widzicie, można, jak się chce, to można wszystko. No i kolejny kącik pazurowy przed nami. Agnieszka, cześć, cześć wszystkim, mam 23 lata, 32. Widzisz, jak cię odmłodziłam. I mieszkam w Żorach. Paznokcie robię z przerwami od liceum. Zaczynałam od paznokci żelowych, przez akrylowe po hybrydowe. Jestem totalnym samoukiem, a od pół roku oglądam kanał Quloo, z którego wyniosłam dużo cennych wskazówek. Niecały rok temu, po 2 latach przerwy, ponownie kupiłam sprzęt i zaczęłam robić paznokcie hybrydowe sobie i teściowej oraz czasami mojej mamie. Długo nie wytrzymałam na samych hybrydach i teraz robię sobie paznokcie żelowe na dual formach. Wspaniały wynalazek. Na początku rozkładałam cały sprzęt na stole w salonie, ale męczyło mnie ciągłe chowanie wszystkiego do pudła i wypakowywanie. Kupiłam niewielkie biurko i od tego czasu mam swój kącik paznokciowy. Widzicie? Małe biureczko wystarczy. Tutaj komódka, żeby pochować rzeczy, które już nie są potrzebne. No i jest. W komentarzach załączam zdjęcia. Do biurka zostały przykręcone kółeczka, żeby móc odjechać od ściany, gdy robię paznokcie komuś. O, lampka z twojego polecenia, a lampa LED i frezarka zakupiona zanim poznałam wasz kanał i polecajki. Na szczęście obie te rzeczy mi się sprawdzają. Lampa ma około 40 diody, 42 diody, 24 waty. No i fajnie, tutaj w tych szufladach wszystko pochowasz co trzeba, a na górze zawsze mogą być właśnie frezarka, czy tam, o, jaki fajny kosz na śmieci. Od razu bezpośrednio można na biurku wszystko do kosza wrzucać. Tutaj mamy co? Pędzelki, tipsy, tu jakieś rzeczy do zdobień, jakieś frezy, żel, akrylożele. Tutaj widok od strony klientki, półka na klawiaturę zamocowana w drugą stronę, aby wysuwała się do osoby, której robi paznokcie. Na półce lampa UV. Ej, ciekawie, no popatrz. Fajnie.
No i jest miejsce na nogi przede wszystkim u klientki, bo czasem te biurka są tak skonstruowane, że deska jest przy ścianie, czyli tam, gdzie nogi by powinna mieć klientka, czy tam modelka, a tutaj jest git, wszystko, że tak powiem, się zmieści. Dobra, pięknie tutaj posegregowane wszystko, patrzcie. Porządek, cleaner, cuticle remover, waciki, kolory i kolejne rzeczy, wanienka z rzeczami pewnie, a bo one się tutaj moczą. Okej, warto zainwestować w taką myjkę ultradźwiękową. Ona też około 200 zł kosztuje. I to już myje, dezynfekuje nam narzędzia i wierzcie mi, robi praktycznie wszystko za nas. My jedyną rzeczą, którą my musimy zrobić, to dobrze odmierzyć proporcje płynu do dezynfekcji i wody destylowanej. A myjka już robi za nas wszystko. My musimy oczywiście spłukać, no wiadomo. No i do pakietów. Maty podcerowane, pilniki tutaj, złote szablony, koleżanko. Jak kiedykolwiek używałaś tych złotych szablonów i powiedziałaś sobie, a nie, szablony to nie dla mnie, to wiedz, że to jest wina tych szablonów konkretnych. Och, pięknie, pięknie. Dobra, teraz mamy co? No tak, tak myślałam, że to będzie szufladka z dobrociami i podkładka do malowania, widzę. A tutaj dalej frezy, okej. Pewnie jeszcze nie używane, bo skoro są w pudełkach, no to wiadomo. No to najpierw by musiały myjkę ultradźwiękową odwiedzić z tym preparatem, który masz, do dezynfekcji narzędzi. Spłukane powinny być dobrze osuszone do pakietów i później sobie możesz używać. Dual formy. Dobra. Dehydrator, cleaner. Okay. Rozważam zakup myjki ultradźwiękowej, jednak na chwilę obecną dezynfekuję narzędzia jedynie w wanience. Właśnie, ale ich nie myjesz tam. Więc dezynfekcja to jedno, ale one też muszą być umyte. A myjka ultradźwiękowa to za nas zrobi. I to bardzo dokładnie. Każda z nas, ja, mama teściowa ma swój pakiet, pilniki, szczoteczki, patyczki są jednorazowe. Okay. A tu jedne z moich paznokci na sobie, estetyczne. Masz tylko tutaj taki nawyk wyrzynania krawędzi dolnych na wskazującym i na kciuku, ale ogólnie są całkiem, całkiem estetyczne bardzo. I paznokcie zrobione teściowej. Też okej, chyba raczej. Nie, są estetyczne bardzo. No dobrze, i to by było na tyle. Jeszcze tutaj zauważyłam jedną rzecz i ubolewam, że nie pochwaliłaś się swoimi wzorkami, swoimi tipsami i wzornikami z kolorami. Ubolewam nad tym. No ale już teraz nic nie zrobię i tak z tym zostanę. O, i ta lampka, bo ona jest świetna, nie?
Ta lampka to jest po prostu... Podziel się w komentarzu, w jakim pomieszczeniu znajduje się Twój paznokciowy kącik.